Cześć, nazywam się Artur Kiełbasiński. Z wykształcenia jestem prawnikiem, więc wiem, jak działa prawo, wiem, jak powinny działać instytucje. Od ponad trzydziestu lat jestem też dziennikarzem i spotkałem się z setkami, a może nawet tysiącami skarg zwykłych ludzi, którzy czuli się oszukani, których po prostu zrobiono w balona. Stąd pomysł na cykl Pismak przeciwko oszustom. Zaczynamy od tego, że oszuści bardzo lubią żerować na naszym strachu. Nie na wielkim strachu przed śmiercią, ale na strachu takim mniejszym, dotyczącym codzienności. Bardzo często patrząc na naszego smartfona zobaczymy es em es a, uwaga, tu firma X, pojutrze odłączymy Tobie energię, gdyż zalegasz trzy złote dwadzieścia groszy. Energia, ważna rzecz w naszym życiu, ale są inne przypadki. Możemy dostać es em es a albo maila pod tytułem dopłać złoty dwadzieścia, bo nie dostarczymy Twojej paczki, na którą czekasz. Widziałem też es em es a jeszcze groźniejszego. Uwaga, tu kancelaria komornicza, zalegasz siedem dwadzieścia, kliknij tutaj, zapłać, bo inaczej zaczniemy egzekucję. I teraz uwaga, oczywiście nie chodzi o złotówkę, nie chodzi o siedem dwadzieścia, nie chodzi o żadne pieniądze, to nie chodzi o te drobne kwoty. Jeżeli klikniecie w link, który jest w takim es em esie albo w takim mailu, to istnieje bardzo poważne ryzyko, że zainstalujecie oprogramowanie szpiegujące. Oprogramowanie, które przejmie sposób logowania się do banku, przejmie dane kart kredytowych czy inne dane wrażliwe, które znajdują się na waszym telefonie, które są tam zapisane. W związku z tym uwaga podstawowa, nie klikaj, nie otwieraj, a jak już otworzyłeś es em es a, nie daj Boże, nie klikaj w ten link. Bardzo ważnym aspektem jest także to, żeby zobaczyć, co tam jest napisane. Ostatnio sam dostałem es em es a, gdzie pisało, że firma z południa Polski, dostawca energii, za chwilę wyłączy mi prąd. No po pierwsze, panie oszuście, nie trafił pan, jestem klientem innej firmy i to jest pierwszy punkt do weryfikacji. Dostaniecie takiego es em es a, odpowiedzcie sobie na pytanie, czy jestem klientem tej firmy, albo odpowiedzcie sobie na pytanie, czy rzeczywiście czekam na jakąkolwiek przesyłkę. Przecież nie musisz czekać na przesyłkę, a będziesz się denerwował, że czegoś tobie nie dostarczą. A po drugie, wracając już do energii, pamiętajcie o jednej rzeczy. Przepisy w Polsce są tak skonstruowane, że prąd można tobie wyłączyć, jeżeli zalegasz z fakturą trzydzieści dni. Po tych trzydziestu dniach musisz dostać wezwanie i ostrzeżenie, że można tobie odłączyć energię. Musi być wyznaczony kolejny termin. Ten termin z ustawy wynika, to jest czternaście dni i dopiero wtedy ktoś może wyłączyć tobie dostawy energii. Żadnego es em es a, żadnego poinformowania es em esem, nie wierz w bzdury, w brednie, że za dwa dni ktoś wyłączy tobie energię w domu. To jest po prostu nieprawda, ale nieprawda bazująca na wzbudzeniu w tobie strachu. I dlatego te przypadki są tak groźne. Bardzo na to uważajcie. Piszcie do mnie artur kropka kielbasiński małpa polskapress kropka p l.